Kolejne spotkanie dotyczące nowego unijnego rozdania pieniędzy przewidzianych dla Polski w ramach perspektywy finansowej dwa tysiące czternastego dwa tysiące dwudziestego odbyło się w obecności zainteresowanych tą sprawą, czyli samorządowców, przedsiębiorców, przedstawicieli organizacji pozarządowych oraz instytucji publicznych.
Wydłużenia, a rozumiemy jako włączenie. Nowa perspektywa finansowa nie zostałaby przyjęta bez pakietu rozporządzeń. One dotyczą i kwestii ogólnych związanych z wdrażaniem funduszy europejskich na, w tej nowej perspektywie finansowej, ale także samych funduszy, tak jak Europejskiego Funduszu Społecznego, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego czy Funduszu Spójności, ale także funduszy dotyczących obszarów wiejskich i obszarów związanych z rybactwem. Do czego się odnoszą te rozporządzenia? To jest bardzo ważna kwestia. Mówimy tutaj o strategii Europa dwa tysiące dwadzieścia, czyli dziesięcioletni dokument, który wyznacza sobie cele, jakie Unia Europejska przyjęła do realizacji. Są to między innymi wzrost poziomu zatrudnienia, kwestie związane z klimatem, z energią, kwestie dotyczące wdrażania wyników prac badawczo-rozwojowych i nie tylko, dużo innych oczywiście priorytetów zostało jeszcze przyjętych.
Ubiegający się o dofinansowanie w nowej perspektywie finansowej Unii Europejskiej są zobligowani do wykazania zgodności zgłaszanych do dofinansowania projektów z zapisami ujętymi w tak zwanej umowie partnerstwa, która jest głównym dokumentem strategicznym na poziomie krajowym określającym zakres i sposób interwencji funduszy europejskich w nowym okresie programowania na lata dwa tysiące czternastego dwa tysiące dwudziestego.
To jest dostosowanie e-learningu, jakichś kursów.
Jednym z głównych narzędzi realizacji polityki rozwoju województwa w tych latach, finansowanym z Funduszu Unii Europejskiej, będzie Regionalny Program Operacyjny Województwa Łódzkiego.
Raczej mówimy o poziomie województwa, ale raczej też o mieście Łodzi, tak? Dlatego że dużo tych inwestycji podstawowych jest ukierunkowanych na miasto Łódź, które oczywiście w dalszej perspektywie będą owocować na rozwój całego województwa. I to jest między innymi dokończenie dworca Łodzi Fabryczna i połączenie Łódź Fabryczna, Łódź Kaliska, rozwój łódzkiej kolei aglomeracyjnej, co pozytywnie wpłynie na połączenie między dużym miastem a mniejszymi miejscowościami, ale także projekty związane z rewitalizacją. I to nie tylko rewitalizacja Łodzi, ale także rewitalizacja mniejszych miejscowości.
Głównym celem interwencji w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego będzie zwiększanie konkurencyjności regionu oraz poprawa jakości życia jego mieszkańców, między innymi poprzez wykorzystanie istniejących potencjałów i niwelowanie barier rozwojowych.
Jeżeli chodzi o Regionalny Program Operacyjny, w ramach priorytetu inwestycyjnego sześć A pomoc jest skierowana między innymi na poprawę gospodarki odpadami komunalnymi, czyli związane z segregacją, zbiórką i tutaj jest ważne, aby te nie gromadzić tak, tych wszystkich odpadów, tylko właśnie bardziej w kierunku iść, żeby były odzysk Recykling, natomiast nie, że składujemy i to wszystko zostaje się, tylko właśnie w kierunku idziemy odzysku tych, tych odpadów, tak? No i tutaj w ramach tego działania można budować, modernizować i przebudowywać zakłady gospodarki komunalnej. Jeżeli Państwo są w jakichś wspólnych stowarzyszeniach, jeżeli chodzi o gminy, to także na takie cele, na, na stworzenie takich właśnie centrów zakładów gospodarki komunalnej również są środki.
Nacisk położony będzie przede wszystkim na wspieranie innowacyjności technologii informacyjno-komunikacyjnych, przedsiębiorczości, gospodarki niskoemisyjnej, infrastruktury ochrony środowiska, transportu, zatrudnienia i włączenia społecznego oraz edukacji.
Energetyka to będąc u Państwa wielokrotnie w gminach wiem, że jest dosyć duże zainteresowanie tą tematyką i w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego jest właśnie możliwość sfinansowania dziedzin związanych z, z energetyką i tutaj między innymi budowa, modernizacja infrastruktury służącej do produkcji, dystrybucji energii. I tutaj jest mniejsze, jeżeli chodzi o sieci nisko, niskiego napięcia, poniżej stu dziesięciu kilowatów. W infrastrukturze i środowisku będą to znacznie większe wartości. Natomiast tutaj oczywiście jest możliwość wszelkich, wszelkiego rodzaju wykorzystania odnawialnych źródeł, źródeł energii. I właśnie tutaj ta O Z E, tak, która jest bardzo duży nacisk na, w tym okresie programowym na właśnie odnawialne źródła energii. I w ramach właśnie priorytetu inwestycyjnego cztery A możliwość sfinansowania elektrowni wiatrowych, czy też innych ogniwa fotowoltaiczne wykorzystujące energię słoneczną, geotermalną, biogazu i biomasy.
A więcej o nowym rozdaniu unijnych pieniędzy dla Łódzkiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego mówić będziemy w T V K W S M w przyszły weekend w temacie tygodnia. Zapraszamy.